Rozdział 13. Archiwa IPN-u, na tropie partyzantów, czy wojna się skończyła, w lochach pod miastem, konfident gestapo, w ciemnościach. W dawnym gmachu drukarni Słowa Polskiego mieszczą się archiwa Instytutu Pamięci Narodowej. W wielu archiwach zrezygnowano z podawania liczby dokumentów. Ich ilość mierzy się w metrach bieżących. Archiwa IPN-u są tak ogromnym zbiorem rozmaitych papierzysk, że ich długość podaje się w kilometrach. Archiwa kryjące tajemnice najnowszej historii naszego kraju to przeszło 20 kilometrów bieżących. Można też inaczej określić wielkość zasobów. Metr sześcienny akt to raptem nieco ponad 300 kg. Każde piętro budynku musi wytrzymać obciążenie rzędu kilkudziesięciu ton. Piętra są 4. Na ostatnim pozostawiono trochę wolnej przestrzeni, na wypadek, gdyby w dziesiątkach archiwów natrafiono na nowe materiały na tyle ważne, by włączyć je do tego zbioru. W budynku zastosowano najnowocześniejsze systemy przeciwpożarowe. Historia kraju jest dobrze chroniona przed ogniem. Budynku pilnują uzbrojeni strażnicy. Niektóre ukryte wewnątrz tajemnice mogłyby być niebezpieczne w razie ujawnienia. Czytelnia naukowa mieści się na parterze. Jest obliczona na 20 czytelników. Ponadto pracownicy instytutu dysponują czytelnią specjalną oraz kabinami służącymi do pracy indywidualnej. Budynek posiada wewnętrzną sieć komputerową, która oczywiście nie ma wyjścia na zewnątrz. W piwnicach stoją potężne komputerowe banki pamięci. Część dokumentów zeskanowano. Do wnętrza trudno przeniknąć. Najpierw trzeba złożyć podanie wyjaśniające cel pracy. Potem wezwą was na rozmowę kwalifikacyjną. Wreszcie komisja po zbadaniu waszych intencji podejmie decyzję. Jeśli decyzja będzie pozytywna, biuro przepustek wyda wam kartę wstępu oraz prześle zamówienie do dyżurnego archiwisty. Wezwą was na konkretny dzień, o ściśle określonej godzinie zasiądziecie w czytelni. Nad wami wisieć będzie kamera, pilnie kontrolująca, co robicie. I biada wam, jeśli zainteresujecie się materiałami, które przegląda człowiek siedzący przy sąsiednim stoliku. 80 opasłych kancelaryjnych teczek pełnych urzędowych papierów sprzed kilkudziesięciu lat. Sprawa bandy Marka Oksiewicza Rudego. Opis działalności, spis komunistów, którzy zginęli z wyroku podziemnego trybunału. Opis polowania na partyzantów, protokoły rewizji prowadzonych po wsiach. Bardzo wiele protokołów. Donosy tajnych agentów, raporty milicyjne. Doniesienia o nastrojach wśród ludności. Część pisana na maszynie, niestarannie, z błędami. Nowi urzędnicy potrzebowali czasu na naukę. Niektóre kartki pożółkły, kwaśny papier utlenił się w znacznym stopniu. Część wypełniono odręcznym, niestarannym pismem.
Proszę zobaczyć to, archiwista podał mi przydźwigany z magazynu skoroszyt. Plik kartek spiętych zardzewiałym spinaczem. Rozpoznanie. Kapitan Rudy. Prawdopodobne imię i nazwisko Maciej lub Marek Oksiewicz. Zamieszkały przed wojną w Chełmie, wywodzi się z okolic Krupego. Ktoś dopisał ołówkiem słowo zbadać i postawił znak zapytania. Członkowie rodziny. Anselm Oksiewicz prawdopodobnie nie żyje. Żona i syn. Znowu ktoś dopisał ołówkiem kilka wyrazów, ale były w tej chwili zupełnie nieczytelne. Dalej następował znany nam już z grubsza życiorys partyzanckiego dowódcy. Kolejne raporty. Szukano jego żony i syna. Sprawdzano księgi meldunkowe wszystkich okolicznych gmin. Sprawdzano tożsamość kobiet z dziećmi w odpowiednim wieku. Dokładni byli, mruknąłem sam do siebie. A jednak nie znaleźli. Faktycznie, choć przejrzałem całą teczkę, aż do końca nie trafiłem na żadną wzmiankę. Szukamy podkomendnych, westchnąłem, rozsznurowując kolejny opasły tom. Oddział Rudego liczył zaledwie 12 ludzi. Byli odważni i świetnie wyszkoleni. Choć nieliczni, zadali okupantom poważne straty. Dwaj zginęli podczas akcji dywersyjnych. 5 poległo w ostatniej potyczce, 5 ujęto. Karty identyfikacyjne zabitych, akta procesowe schwytanych, 5 wyroków śmierci, 3 protokoły wykonania wyroku. Dwaj przeżyli, pomyślałem. Może zmieniono wyroki na niższe. Zanotowałem ich nazwiska na kartce. Teraz trzeba było ich odszukać i zobaczyć, czy któryś znał tę tajemnicę. Oddałem udostępnione mi materiały i pojechałem do Biura Ewidencji Ludności. W biurach ewidencji ludności są przechowywane informacje o miejscu zamieszkania wszystkich obywateli naszego kraju. No, prawie wszystkich. Około 2 milionów ludzi mieszka w innym miejscu niż są zameldowani. Około 300 tysięcy z różnych powodów jest bezdomnych. W kilkudziesięciu tysiącach przypadków dane biura są przestarzałe. Zaległości sięgają niekiedy wielu lat. Ale nawet jeśli wszystko jest w porządku, nikłe są szanse, że dowiemy się, gdzie mieszka poszukiwany przez nas człowiek. Widzi pan, odezwał się urzędnik w okienku dla interesantów. Zasadniczo nie udzielamy obecnie takich informacji nikomu. Ustawa o ochronie danych osobowych zabrania. Przecież musi być jakaś możliwość, zdziwiłem się. Owszem, udostępniamy adresy na polecenie sądu, policji, prokuratury, UOP-u i Biura Ochrony Rządu. Można też złożyć podanie i czekać. Niewykluczone, że zostanie rozpatrzone pozytywnie, choć szczerze powiedziawszy, od jakichś 2 miesięcy nie pamiętam takiego przypadku.
Może mi pan chociaż powiedzieć, zwróciłem się do mężczyzny w okienku, czy ci ludzie żyją? Podsunąłem mu kartkę z nazwiskami partyzantów. Na twarzy dyżurnego odmalowało się wahanie. W zasadzie nie wolno nam udzielać informacji o miejscu zamieszkania, wieku i tym podobnych, mruknął. Ale o tym, czy wolno mi podać panom informację, czy ktoś żyje, przepisy milczą. To, co nie jest zabronione, w zasadzie jest dozwolone, nacisnąłem go łagodnie. Wziął kartkę i cofnął się w głąb. Usiadł przy komputerze i jego palce zastukały w klawisze. Po chwili wrócił. W zasadzie podanie informacji negatywnych też jest jakąś informacją. Westchnął, podając nam kartkę. Jedno nazwisko było wykreślone. Żałuję, ale to wszystko, co mogę dla pana zrobić. Dziękuję. Pojechałem do swojego mieszkania. Pod moją nieobecność na książkach osiadł kurz. Zaparzyłem mocnej herbaty. Siadłem i w milczeniu zastanawiałem się. Ostatni z podkomendnych Rudego Oksiewicza nazywał się Eligiusz Siemiradzki. Czy mógł znać nazwisko, które przybrała rodzina jego dowódcy? Wątpiłem, ale to był mój ostatni trop. Będziemy musieli sprawdzić książki telefoniczne kilku starych województw, pomyślałem. Dostaniemy je bez trudu na poczcie głównej, przy ulicy Świętokrzyskiej. Około południa następnego dnia wystukałem numer telefonu Pawła. Co u ciebie? Zagadnąłem zwyczajowo. Streścił mi swoje dokonania. Pogratulowałem. Ustaliłem adres ostatniego z podkomendnych Rudego, powiedziałem. Wybierzesz się to sprawdzić? Oczywiście. A więc nasz człowiek nazywa się Eligiusz Siemiradzki i mieszka w Krasnym Stawie. Kamieniczka przy rynku. Spisz się dobrze. Kto by pomyślał, że pod latarnią najciemniej, mruknął. Może pan na mnie liczyć. Biorę pomocników i jedziemy. Świetnie, odparłem. Przyjadę do Lublina popołudniowym pociągiem. Spotkamy się wieczorem. Piotrek i Malwina siedzieli na schodkach pałacyku. Baczność! Poderwałem ich. Jedziemy do Krasnego Stawu. Streściłem im rozmowę z szefem. Wsiedliśmy do samochodu i już po chwili pędziliśmy, co koń mechaniczny wyskoczy. Tyle razy przejeżdżaliśmy przez Krasny Staw, mruknęła Malwina. Ale tym razem wiemy, gdzie mamy szukać, uśmiechnąłem się. Krasny Staw. Miłe, nieduże, senne miasteczko. Niebawem zatrzymaliśmy się przed kamieniczką. Przed budynkiem parkowały zgodnie dwa samochody. Zielony Opel, którym podróżowali Karen i Batura, oraz szary Volkswagen naszego tajemniczego cienia. Znowu się spóźniliśmy, warknął Piotrek.
Może nie, odbezpieczyłem pistolet gazowy. Malwina, ty zostań w samochodzie. Zamknij się i poczekaj. Może być gorąco. Podkradłem się do drzwi i położyłem dłoń na klamce. Nacisnąłem ostrożnie. Nie były zamknięte. Dom był niewielki. Na parterze dwa pokoje przedzielone sienią. Tylne drzwi zamurowano. Wszedłem na lewo. Pokój był umeblowany bardzo skromnie, ale zafascynowało mnie co innego. Okno, które z ulicy wyglądało zupełnie normalnie, od środka zasłaniała ściana ze zbrojonego żelbetu. Pozostawiono w niej tylko wąską strzelnicę. W rynek celowała lufa CKM-u. Światło wpadało przez okno wychodzące na podwórze. Drugi pokój miał wszystkie okna zamurowane. Na ścianie wisiał portret marszałka Piłsudskiego i godło oraz kilka flag. Przed portretem stał osmolony blaszany talerz. Owalny stół otaczało kilka krzeseł. Miejsce spotkań konspiratorów? Zadumał się Piotrek. Wygląda jak z tandetnego filmu wojennego. Na piętrze pokoje były puste. Od dawna ich chyba nie używano. Wszędzie leżała gruba warstwa kurzu. Właściciela ani śladu, mruknąłem. Naszych przeciwników też gdzieś wcięło. A przecież powinni być w środku. Zajrzyjmy do piwnicy, podsunął. Zeszliśmy do piwnic kamieniczki. Były wielkie, wysoko sklepione, sądząc po układzie cegieł pochodziły z XVIII lub początków XIX wieku. Pod jedną ze ścian stała szafa. Ani żywego ducha, mruknąłem, oglądając w świetle latarki podłogę. Ślady stóp prowadziły w kierunku szafy. Otworzyłem jej drzwi. Ubrania. Na podłodze ślady butów. Nie ma tylnej ściany, wyjaśniłem, jak w serialu o Hansie Klosie. Przecisnęliśmy się i zapaliliśmy latarki. Staliśmy u wejścia do długiego korytarza. Prowadził pod rynek. Popatrzyłem na dno. Pokrywała je glina, w której wyraźnie odbite były świeże ślady butów. Ruszyliśmy tym tropem. Zauważyłem ciągnący się po ścianie kabel elektryczny. Po nitce Ariadny do serca labiryntu, uśmiechnął się mój towarzysz. Tunel zakręcił. Byliśmy chyba gdzieś pod skwerkiem pośrodku placu. Po bokach pojawiły się wąskie przejścia prowadzące do starych piwnic. Sądzi pan, że to ślady jakiegoś ratusza? Zapytał, lustrując wysoko sklepione sufity. Konstrukcja musiała być bardzo solidna, skoro drzewa rosnące na górze nie przebiły stropów korzeniami. Raczej kupieckie magazyny, powiedziałem. Widziałem takie we Lwowie i w Krakowie. Szliśmy ciągle wzdłuż kabla. W glinie była wydeptana cała ścieżka. Nieoczekiwanie oślepił nas silny błysk reflektora. Zmrużyłem oczy. Stać! Zza źródła światła dobiegł rozkaz. Kim jesteście? Jednocześnie do naszych uszu dobiegł ponury trzask repetowanego karabinu. Mrużąc oczy, usiłowałem cokolwiek dojrzeć. Niewyraźna sylwetka, broń w ręce.
Jesteśmy przyjaciółmi, powiedziałem. Hitlerowscy konfidenci, zawyrokował głos. Wreszcie mnie wyśledziliście. Poczułem się, jakbym połknął wielką bryłę lodu. Nie zdążyłem wymyślić nic sensownego. W ciemności syknął gaz. Staruszek wystrzelił co najmniej 4 razy. Chwilę potem poczułem mdlącą woń nitrochlorobenzenu i straciłem przytomność. Pierwszą rzeczą, którą poczułem, był piwniczny chłód. Promieniował ze ściany za moimi plecami. Ubranie złapało wilgoć od posadzki. Poruszyłem rękami. Brzęknęło. Ktoś skuł mi nadgarstki, a kajdanki przytwierdził do solidnego kawałka łańcucha. Co przywróciło mnie do świadomości? Kubeł lodowatej wody uderzył mnie niczym młot. Ciecz była zimna, widocznie zaczerpnięta z głębokiej podziemnej studni. Wzdrygnąłem się. Oprzytomniałem. Przez zmrożone powieki rozejrzałem się dokoła. Piwnica była o wymiarach 4 na 6 metrów. Wysoko sklepiona, choć sufit odrobinę pękał. Drewniany stół, a na nim potężna waliza. Kolorowe diody, słuchawki, przenośna radiostacja. Krzesło pamiętające chyba czasy przedwojenne. Staruszek w polskim przedwojennym mundurze odstawił wiadro. A teraz sobie pogadamy, powiedział. Nie mam nic do ukrycia, odparłem. Nazywam się Paweł Daniec, przyjechałem porozmawiać na temat Marka Oksiewicza, Rudego. Uśmiechnął się lekko i podniósł ze stołu pistolet. Przeładował. Jasne, mruknął. Nie wiem, jakim cudem mnie tu namierzyliście, ale żywi stąd nie wyjdziecie. A Oksiewicza nigdy nie uda wam się złapać. Pracuję w Centralnym Zarządzie Muzeów, powiedziałem spokojnie. Dziadek rzucił moje dokumenty na ziemię. Widocznie, gdy leżałem nieprzytomny, sprawdził moje kieszenie. Ty zakichany gestapowcu, syknął do mnie. Może i zdołaliście mnie namierzyć, ale żywego mnie nie weźmiecie. Na razie ja jestem górą. Spojrzałem w jego oczy. Były mętne, żółtawe, szalone. Zrozumiałem. Dla tego człowieka druga wojna światowa jeszcze trwała. A to się wpakowałem. Radio zatrzeszczało i wydało serię szumów. Sądząc po odgłosach, wysiadła cewka od układu głośnikowego. Seria trzasków wywołała ożywienie starca. Przypadł do mikrofonu. Londyn? Odezwijcie się wreszcie! Trzasnął pięścią w obudowę. Zagłuszacie nasze częstotliwości, warknął w moją stronę. Ale nie wszystko wam wychodzi. Wiem, co się dzieje na świecie. Zobacz, hitlerowski pachołku. Cisnął w moją stronę jakiś tygodnik sprzed kilkunastu miesięcy. Amerykanie wylądowali w Kosowie. Wiesz, co to znaczy? Mają za zadanie rozdzielić walczące strony, mruknąłem.
U ich boku walczy polski batalion. Desant musieli zrobić z przyczółków w Afryce. Oczy starca przybrały nieco rozumniejszy wyraz. Wylądowali w Europie. Za 2 tygodnie będą tutaj, a waszego Hitlera powieszą na pierwszej latarni przy Unter den Linden. Ale ty już tego nie doczekasz. Flaki na żywca wypruje. Coś należało wymyślić. I to jak najszybciej. I naraz zaświtał mi szalony pomysł. Protestuję, powiedziałem z godnością. Jestem oficerem hitlerowskiego wywiadu. Nie może mnie pan zabić. Konwencja genewska zabrania. Po wkroczeniu Amerykanów stanę przed sądem i on zadecyduje o mojej winie. Oczy starca pociemniały. Masz rację, bydlaku, powiedział. Odbezpieczył broń i rzucił mi klucz. Na jego polecenie rozpiąłem kłódkę i przeszedłem korytarzem. Jedną z piwnic zaopatrzono w solidne metalowe drzwi. Partyzant otworzył mi je, a gdy wszedłem do środka, zatrzasnął i przekręcił kluczyk w zamku. Rozejrzałem się. W kącie na rozchwianym krześle siedział Jerzy Batura. Co za miłe spotkanie, mruknąłem ponuro. Witaj, powiedział równie posępnie. Cóż cię tu sprowadza? W jego głosie usłyszałem sarkazm. Wiedział najwyraźniej o Oksiewiczu, ale nie tracił okazji, by mnie wybadać. Zamiast odpowiedzi wzruszyłem ramionami. Masz pomysł, jak się stąd wydostać? Zapytałem. Nie bardzo, a wydostać się musimy, powiedział z nieoczekiwaną powagą. Ten wariat pyta Londyn, czy może mnie zlikwidować. Nie wiem, jak zareaguje na brak instrukcji. Paranoiczna sytuacja, mruknąłem. W dodatku niepokoi mnie jeszcze jeden problem. Twój pomocnik? Zwiał. Miejmy nadzieję, że znajdzie wyjście z tego labiryntu i zorganizuje odsiecz. Jesteś pewien, że udało mu się szczęśliwie uciec? Kiwnął głową. Nasz gospodarz łaził go szukać, jak tylko przydźwigał ciebie. Szedłem pierwszy. Widocznie Piotrek nie oberwał gazem w tym stopniu. Za to nie miał latarki, mruknąłem. Niedobrze, bo to istny labirynt. Bez światła może się błąkać całymi dniami. Jerzy przejawiał niespotykaną u niego troskę o bliźnich. Cóż, nie należało się dziwić. Od powodzenia ucieczki studenta zależała ostatecznie także jego wolność. Milczeliśmy przez chwilę. Jak tu trafiłeś? Zapytałem. Zaszedłem do tego starego pryka, gdy dowiedziałem się, że jest jedynym ocalałym członkiem oddziału Oksiewicza. Byłem ciekaw, czy wie, co się stało z jego dowódcą. Poległ w potyczce z wojskami KBW po wojnie. Bingo, ucieszył się, a więc Karen jest jedyną pretendentką do majątku. Dzięki za informację. Nie wspomniałem o przypuszczalnych potomkach Rudego. I co było dalej? Zapytałem. Wszedłem do domu, partyzant akurat robił sobie obiad na górze. Przedstawiłem się i zacząłem z nim gadać. Staruszek ciągle się chytrze uśmiechał. Potem zaproponował mi herbatę. Wypiłem i świat fiknął koziołka. A obudziłem się tutaj. Obszedłem dookoła nasze więzienie. Niedawno we Lwowie byłem więziony w podobnym lochu, a przecież wtedy udało mi się uciec. Tu niestety piwnica wyglądała na wyjątkowo solidną.
Może przyczaimy się przy drzwiach i jak wejdzie, to zdzielimy go czymś po głowie, rozważałem. Nie ma szans. W drzwiach jest Judasz, a dziadek jest bardzo ostrożny, powiedział Jerzy. Mury grube, podłoga nawiasem mówiąc też. Choć z drugiej strony rygiel może dałoby się upiłować. Jeśli nadal masz tę śliczną libańską piłkę do krat sklepowych. Nie mam, powiedziałem ze złością. Połamała mi się na kracie ariańskiej wieży w Krynicy. Nie podjął zaczepki. Przeszedł się kilka kroków. Obu nam nieźle poszło, powiedział. Odnaleźliśmy potomków Szweda. 50 lat za późno, ale udało się. Nie było to szczególnie trudne, zauważyłem. Wystarczyło pogrzebać w archiwach. Kiwnął niechętnie głową. Kiedyś musimy się zmierzyć, Pawle. Bez pana samochodzika. Sam na sam. Sprawdzić, który z nas jest mądrzejszy i lepiej odgaduje zagadki przeszłości. Usłyszałem na korytarzu ciche kroki. Nie mógł to być starzec, bo słyszeliśmy, jak kilka pomieszczeń dalej wzywa przez radio rząd w Londynie. Klapka Judasza szczęknęła i w otworze zabłysło czyjeś ciekawe oko. W chwilę potem zniknęło. Zastąpił je obiektyw aparatu. Błysnął flesz. Spojrzeliśmy po sobie zdumieni. Kroki już się oddalały. A co to za jeden? Zdumiał się Batura. Cień, wyjaśniłem. Snuje się za nami jakiś facet. Ten w masce? Zainteresował się. Nie, taki, który czasem przebiera się za hipisa. Jeździ szarym Volkswagenem. Widziałem jego wóz przed domem. Ciekawe, mruknął Batura. Masz jakąś teorię? Niestety nie. Może to człowiek nasłany przez króla Szwecji, aby dyskretnie obserwować naszą pracę. Nie, mnie też śledził, warknął Batura. Tak czy inaczej, widząc nas w potrzebie, powinien zawiadomić kogo trzeba. A ten sobie zdjęcia pamiątkowe robił. Milczeliśmy dłuższą chwilę. Staruszek, sądząc z odgłosów, przerwał seans łączności i teraz gdzieś podreptał. Jego mamrotanie powoli cichło. Podszedłem do drzwi i zbadałem je skutymi dłońmi. Solidna ciesiołka, mruknąłem. Dębowe drewno. Wprawdzie blacha, którą je okuto, zardzewiała, ale nadal trzyma się mocno. Rozpędziłem się i uderzyłem barkiem. Zobaczyłem wszystkie gwiazdy, a drzwi ani drgnęły. Nie masz czasem telefonu? Zagadnął Batura. Niestety, zabrał mi, ale tu i tak chyba nie byłoby zasięgu. Trudno powiedzieć, popatrzył w zadumie na sufit. Nie jesteśmy głęboko pod ziemią. Ile osób wie, że tu jesteś? Piotrek. O ile znajdzie wyjście po ciemku i bez latarki. Malwina siedzi w samochodzie. A, ta ruda. No i nasz tajemniczy nieznajomy z aparatem. Możemy więc liczyć na ratunek. Trzeba czekać. Usiadł w zadumie na krześle i pogrążył się w myślach.
Eligiusz Siemiradzki, kulejąc, wędrował podziemnymi tunelami. Dobrze znał te lochy. Spędził w nich większą część życia, tylko czasem wychodząc na powierzchnię. W piwnicach trzymał zapasy pożywienia, radiostacje, broń i amunicję. To był jego dom, kryjówka dużo bardziej bezpieczna niż kamienica przy rynku. Tam w każdej chwili mogli zaskoczyć go esesmani, tak jak wtedy. Pochwycili go, gdy spał i nie mógł się bronić. Przewieźli do więzienia, ale byli sprytni. Więzienie udawało szpital dla wariatów. Długo usiłowali go przekonać, że wojna skończyła się dawno temu. Bywały chwile, że prawie im wierzył. Przypomniał sobie mętnie, że pracował w szkole, ale potem umysł budził się. I już wiedział, że włożyli mu do głowy fałszywe wspomnienia. Bo nie było innego życia. Walka z hitlerowcami, potem z komunistami, więzienie, potem znowu przyszli faszyści i znowu walczył. A właściwie to już tylko się ukrywał. Trzymali go rok w tym więzieniu, które udawało szpital. Byli cierpliwi. Najpierw chcieli go ogłupić, a potem wydrzeć mu tajemnicę dowódcy. Ale on się nie dał. Zaczął udawać, że wierzy w to wszystko, co mówią. A potem uciekł. Daleko go wywieźli. Szedł 7 dni i nocy piechotą przez podbity kraj, aż wrócił do swojego domu. Broń zabrali, ale piwnic szczęśliwie nie odkryli. A miał tam jeszcze arsenalik. Przyczaił się. Nie wychodził na górę. Tylko raz, gdy się skończyły puszki, poszedł obrobić sklep. Wysadził drzwi od zaplecza i wyniósł masę rozmaitego dobra. Pięknie zapakowane produkty. Od razu poznał, że to nie był zwykły sklep, ale taki tylko dla Niemców. Żeby jeszcze udało się porozumieć z Londynem. Żeby wiedzieli, że on ciągle tu jest, że czeka na rozkazy. Czuwa. Ale jest już dobrze. Amerykanie wylądowali w Kosowie. Jeszcze parę dni i przyjdą do Krasnego Stawu. A wtedy on wyda im tych dwóch hitlerowskich pachołków, którzy czekają w piwnicy. Nagle oślepiające światło reflektora. Zmrużył oczy. Przed nim w tunelu stał wysoki mężczyzna w masce na twarzy. Eligiusz Siemiradzki, pseudonim Bizon? Zapytał nieznajomy. W jego głosie i postawie coś zdradzało wojskowego. Tak jest, zasalutował partyzant. Kapitan Żubr, przyleciałem z Londynu, poinformował przybysz, odwijając kołnierz. Miał pod spodem odznakę spadochroniarza. Stary zasalutował. Przybyłem dokonać inspekcji, ciągnął gość, a także przejąć jeńców, których pan przetrzymuje. Do rozwałki, ucieszył się staruszek. Zostaną przerzuceni do Anglii, gdzie staną przed sądem za zbrodnie wojenne. Taki kawał, rozwalimy ich na miejscu, zwłaszcza tego hitlerowca blondynka. Źle mu z oczu patrzy. Taki dostałem rozkaz. Siemiradzki westchnął rozczarowany. Rozkaz to rozkaz. W czym jeszcze mogę pomóc? Zapytał. Amerykanie szybko tu dotrą?
Jeszcze nie prędko. Napotkali silny opór na Węgrzech, nieznajomy odpowiedział bez wahania. To może potrwać nawet parę miesięcy. Jeszcze jedno pytanie. Mam rozkaz ewakuować żonę pańskiego dowódcy, Oksiewicza Rudego. Podejrzewamy, że gestapo jest na jej tropie. Zna pan jej adres? Adresu mi nie podał, Eligiusz zasępił się. Ale wiem, że mieszkają w Lublinie i przybrali nazwisko Kłosiewicz. Dobrze, spróbujemy ich odnaleźć. Proszę prowadzić do więźniów. Drzwi szczęknęły. Stanął w nich wysoki mężczyzna w masce na twarzy. Ha, faszystowskie bydlaki, zwrócił się do nas. Wybiła wasza godzina. Lecicie do Anglii stanąć przed Trybunałem do Spraw Zbrodni Wojennych. Mam nadzieję, że zostaniecie powieszeni, syknął staruszek, wyglądając zza pleców naszego wybawcy. Ten wyjął pistolet gazowy i odbezpieczył z trzaskiem. Naprzód, polecił. Krok w lewo lub w prawo będzie uznany za próbę ucieczki. Strzelam bez ostrzeżenia. Ruszyliśmy tunelami. Staruszek został z tyłu. Kim pan jest? Zapytałem cicho. Jak będziesz zbyt ciekawy, to się nie zdążysz zestarzeć, powiedział spokojnie. Zaraz was rozkuję, tylko wydostaniemy się z tych lochów. Ponieś reflektor, podał mi. Pod rękojeścią siedziała złożona w pół tekturka. Kluczyki od kajdanek też mi wręczył. Nie zdążyłem o to zapytać. Z bocznej galerii wyskoczył Piotrek. Udało się, powiedział szeptem z radością. Dzięki twoim informacjom, uśmiechnął się nieznajomy. Obawiałem się o ciebie, zwróciłem się do studenta. Bez obawy. Jak strzelił gazem, uciekłem w tył. Potem podkradłem się i podsłuchiwałem. A potem wpadłem na... Urwał nieoczekiwanie. Rozejrzeliśmy się. Nieznajomy w masce zniknął bez śladu. Wyszliśmy przez szafę. W piwnicy pod ścianą siedział związany jak baleron mężczyzna w garniturze. Był zakneblowany. A więc spotkaliśmy się wreszcie, powiedziałem, wyciągając mu knebel. Gadaj coś za jeden. Jestem dziennikarzem Turbo Expressu, jęknął człowiek. W kieszeni mam legitymację prasową. Faktycznie. Dlaczego za nami łazisz? Zapytałem ze złością. Nie chciałem przeszkadzać, ale piszę artykuł o panu w ciężkiej pracy i potyczkach z wrogami, skłonił się Jerzemu. Nawet zdjęć trochę zrobiłem. I dobry tytuł wymyśliłem. Podwójne życie Pawła Dańca. Ciekawe, jak to napiszesz z odciętymi palcami, warknąłem. Scyzorykiem Piotrka rozciąłem jego więzy. Zejdź mi z oczu, huknąłem. Dziennikarz posłusznie pobiegł po schodach na górę. Wyszliśmy z lochów. Był już wieczór. Jerzy natychmiast wskoczył do Opla i wystartował z piskiem opon. Malwina drzemała w samochodzie. Zaskoczyło mnie to, ale gdy otworzyłem drzwiczki, poczułem woń gazu usypiającego. Widocznie dziewczyna z nudów majstrowała przy tablicy rozdzielczej i niechcący nacisnęła przycisk. Wywietrzyliśmy wnętrze i uruchomiliśmy pojazd.
Gdybyśmy poczekali przed domem, to może ten w masce wyszedłby ze środka, zasugerował Piotrek. Możliwe, powiedziałem. Nie zdążyliśmy mu nawet podziękować. Skąd wiedział? Wpadłem na niego, gdy błąkałem się po piwnicach. Powiedziałem, co się stało, a on zaofiarował się z pomocą. A potem zniknął. Ciekawe, kim jest. Domyślam się, powiedziałem spokojnie. W stanicy Semenowiczów powiedziano mi, że ktoś z potomków Pilipa Semenowicza mieszka nadal w okolicach Wojsławic. Myślę, że to był on. Dlaczego więc się nie przedstawił i nie pomagał nam otwarcie? Może wyznaje starą ewangeliczną zasadę, że dobro należy czynić w milczeniu, uśmiechnąłem się. Zawsze był blisko, by pomóc w razie potrzeby. A teraz będzie siedział w domu i napawał się w samotności świadomością, że bez jego pomocy pan samochodzik i jego pomocnik by sobie nie poradzili. Piotrek uśmiechnął się szeroko. Co robimy? Wracamy do Lublina. Uruchomiłem silnik. Malwina obudziła się i kuzyn zrelacjonował jej nasze przygody w podziemiach. Trzeba będzie powiadomić psychiatrów, powiedziałem w zadumie, że ten staruszek tam siedzi. Niech mu zorganizują terapię z defiladą wojsk amerykańskich na wyzwolonej polskiej ziemi i może mu się wszystko wreszcie odkręci. Sądzi pan, że to możliwe? Nie wiem. Jest jeszcze jedna możliwość. Mogą go trzymać w jakimś zakładzie, jeśli wmówią mu, że został ewakuowany do Anglii. To mi przypomina historię prezesa koncernu Gillette, mruknąłem. Oboje spojrzeli z zainteresowaniem. Na początku lat 20. on także zwariował. Postanowił sprzedać cały swój majątek, a pieniądze przekazać Leninowi na rozwój państwa robotników i chłopów. Rodzina zainscenizowała spotkanie z podstawionym notariuszem, potem prywatnym statkiem wozili go po oceanie, aby myślał, że płynie do Europy. Wysadzili go na ląd w Kanadzie, przewieźli samochodem przez odpowiednio udekorowane miasto do pałacyku na przedmieściach, gdzie jeden z aktorów, grając rolę Lenina, przyjął od niego czek na kilkadziesiąt milionów dolarów. Resztę życia prezes spędził żyjąc w błogim przekonaniu, że znajduje się na terytorium Związku Radzieckiego. Roześmieli się wesoło. Pan Tomasz czekał na mnie na schodach pałacyku. I jak efekty samodzielnych poszukiwań? Zapytał. Mam coś. Pokazałem mu kartkę od nieznajomego. Patrzył na nią dłuższą chwilę zaskoczony. A niech mnie, szepnął. Dobra, jutro to załatwimy. Podczas kolacji opowiedziałem mu nasze przygody.